Siemanko widzowie, tutaj po krótkiej przerwie. Ponieważ z, bardzo lagowało mi streama, zobaczymy, jak teraz będzie. Ponieważ z, bardzo lagowało mi streama, zobaczymy, jak teraz będzie. Ponieważ z, bardzo lagowało mi streama, zobaczymy, jak teraz będzie. Dobra, dzisiaj tylko... Ej, no mega mam lagi, nie? Albo on ma jakieś lagi?
Nie, to ty masz.
Ej, dobra, ja nie wiem, co tu się dzieje, nie?
Ej, dobra, ja nie wiem, co tu się dzieje, nie? Co, co u ciebie się dzieje, chłopie?
Lagi?
No i to jakie?
Nie wiem właśnie.
Tysiące
No faktycznie jakieś lagi, nie?
Nienawidzę tej gry. Ty masz dwieście trzydzieści metrów! Człowieku!
Ty no. No jakieś takie... Ale nie, gra, gra jeszcze w miarę płynnie działa, nie?
Jak się zacina!
O, Lifesteal Swordzik.
Ale cię dojeżdża.
No bo saturację jeszcze miałem.
Ta piosenka to wspomnienia ze stanu wojennego.
Ma to T N T. Przesrane! Ej, jakie ja mam lagi, nie?
Saturację jeszcze miałem.
On na koksie jest!
Przesrane! Ej, jakie ja mam lagi, nie?
Nie, dobra!
Ej, jakie ja mam lagi, nie? On na koksie jest! Czego to siłą teraz? On na koksie jest! Na koksie!
Nie, dobra!
Nie, dobra.
No niestety będzie trzeba tak dzisiaj grać, bo no... Mm. Nie, co tu się dzieje, nie? Nic?
Niestety będzie trzeba tak grać.
Aha, dobra. Aha, no nieźle. Halo.
Nie.
Nie, co tu się dzieje?
Nic.
Nic?
Aha, dobra.
Aha, dobra.
Aha, no nieźle.
Aha, no nieźle.
No halo, co u ciebie się dzieje?
Nie wiem. Jezu, tysiąc, tysiąc czterysta dziesięć pingu. Halo, internet, jesteś tu? Dobra, walić to tam.